Naturalny kapitał. Natura wykracza ponad naturalny stan. Stan gorszy od złego, nieprzytulny, bezrozumny, zimny i chciwy. Zimnym ogniem trafiłem w oko jednodolarówki. Oko to zimne, patrzy niewidzącym wzrokiem, tak samo jak ty, zimnym. Co miałem zrobić? Ciepłem całym cię ogrzałem. Spaliśmy wśród zamarzniętych rzecznych wód. Wstępu do nas nie miał nikt. To, co dobre, się skończyło i chociaż było miło, musieliśmy przejść przez próg do pałacowych bram. A tam czekał na nas boski po trzykroć wielki Bóg. Rozum, siła i materia, przeplatana synergia. Wilki gonią za owcą, czy owca zdąży iść za łowcą i pasterzem? Łowczy wilka ustrzeli, czy wilk będzie niósł istot kilka? Tego rozum nie rozkmini, siła nie rozwali, a materia nie rozszczepi. Wrota do świata ułomnego stają otworem, by zamienić się miejscami z bestią. Wywrotka człowieka wywraca płotek, a wrota i potwór za nimi sprawiają, że ludzie są nieszczęśliwi. Nieszczęście dreszczem podszyte i umysły jakieś takie zgniłe, dziwne, nieswoje. A bóle wśród hałasów zdradzają zasób ludzki, kapitał. Potworny potwór z tej ekonomii. Kapitał kapitalny na nim się już dawno obrósł, jak ptactwo strusie piórami z niedoskonałym przeświadczeniem, że gnój gnoi, by obrastało słowami większymi niż są one, a moje głowy ciągle się drą z prawej, z lewej strony, by przód powalić na bokserskim ringu. Kapitał nieludzki, bo jak nazwać mam mą pracę na akord w fabryce po drugiej stronie Sudetów i Karpat? Pierścienie zaciskają się na mojej szyi, by w końcu puścić, uwolnić. A fabrykę ktoś zburzył.